W punkcie tych, rozumiem, uchwały WPF. Tam dodajemy zadanie dotyczące przebudowy czy tam remontu ulicy Słowackiego. Ja zwracałem uwagę na komisji, że mi się to zadanie nie podoba. To w zasadzie wydajemy tam ponad 2 200 000 na odnowienie tej ulicy, na jakieś kosmetyczne w zasadzie zmiany. Ja rozumiem, że tam są potrzebne wyrównanie tych studzienek, które się zapadają, ale to zadanie, ten przetarg jest na całkowitą wymianę nawierzchni, na remonty chodników, wymianę kostki przy chodnikach. No ja nie wiem, czy w takiej sytuacji trochę kryzysowej, budżetowej, jaką mamy, to powinniśmy się takimi rzeczami w pierwszej kolejności zajmować. A jeśli chodzi o infrastrukturę drogową w mieście, no to na przykład dla mnie większym priorytetem jest ten odcinek na przykład kostki brukowej przy ulicy Daniłowicza, przy szybie Daniłowicza, która wypada, która jest zagrożeniem. Ja myślę, że tam byłby większy priorytet. I jeszcze jedna kwestia tutaj na tej ulicy Słowackiego, no też nie mamy pewności, czy te, ja przynajmniej tego nie wiem, nie mam pewności, czy ta ulica nie wymaga bardziej gruntownego remontu co do kanalizacji deszczowej, bo wiemy, że często zalewana jest ta ulica, ona pływa, tonie, można nawet powiedzieć. Także no i zwracam Państwu uwagę, że to zadanie przebudowy czy tam remontu tej ulicy Słowackiego, tu już przetarg został ogłoszony, już są oferty i tam trzeba będzie pewnie jeszcze jakieś pieniądze dołożyć do tego, bo ta kwota jest troszkę większa, ale no to jest główna ulica Wieliczki, którą jeżdżą autobusy i to zadanie ma być wykonane gdzieś teraz w wakacje. No i też nie wiem, jaka będzie zastępcza organizacja ruchu. Także ja mam tutaj bardzo dużo wątpliwości, czy to zadanie powinno być realizowane. A co do w ogóle WPF-u no co do WPF-u to może tyle na razie. Dziękuję.